Cześć. Słuchajcie, chciałbym Wam przedstawić, w zasadzie pokazać, jak w prosty sposób można zarobić w internecie, nie wydając nawet jednej złotówki. Wystarczy zaangażowanie trochę wolnego czasu. Więc przejdźmy do szczegółów. Słuchajcie, wchodzimy na stronę CupSell.pl. Większość z Was już pewnie kojarzy tę stronę. Więc po kolei i taki krótki poradnik. Słuchajcie, logujemy się bądź też rejestrujemy. Ja już jestem zarejestrowany, więc się loguję. I jak zarobić pieniądze na tym portalu? Słuchajcie, po zarejestrowaniu się, później po zalogowaniu wchodzimy Twoje konto, następnie Twoje sklepy. Mówiąc w skrócie, tworzymy sklep internetowy, w którym będziemy sprzedawać produkty. Załóż nowy sklep. Klikamy oczywiście w pierwszej kolejności załóż nowy sklep, nazwę sklepu, opis możemy wpisać, oczywiście zalecane. Zakładamy sklep, dodaj sklep. Możemy dodać jeszcze baner. Standardowo w każdym przeciętnym sklepie na stronie w internecie to jest bardzo profesjonalny wygląd. Wystarczy trochę zaangażowania z naszej strony. Logo sklepu możemy ustalić, dodaj sklep. Jak to wygląda? Ja już mam taki sklep, więc wchodzimy w sklep mój o nazwie Motywator. Dane podstawowe, zaawansowane, zarządzanie sklepem. Słuchajcie, no i asortyment, tak? Ja już mam produkty. Zaczynacie pewnie od zera, więc tak, dodajemy asortyment. Co sprzedajemy? Generalnie sprzedajemy koszulki, jak widzicie, koszulki dla dzieci, dla dorosłych, bielizna, torby. Tutaj mamy gadżety jak pluszaki, jakieś takie broszki, kubki oczywiście, bluzy. No jest tego dosyć dużo, czapki. Wybieramy sobie produkt. Zrobimy taki testowy produkt. Słuchajcie, no na przykład tutaj wybraliśmy, ja wybrałem standardowo, tak, wybieram koszulkę. Koszulkę, możemy wybrać sobie kolor koszulki, powiedzmy czerwony, tak. I co dalej? Firma nam, czyli sklep nam CupSell.pl dostarcza koszulkę.
którą klient zakupi, wysyła do klienta, zajmuje się całą sprawą, tak naprawdę sprawą, jeżeli chodzi o finanse. Nas nic nie interesuje poza tym, żeby wstawić produkt do sklepu i sklep wypromować. Żeby ten produkt wstawić, więc tak, wybieramy na przykład koszulkę i co jest najważniejszą rzeczą tutaj, należy klienta przyciągnąć nie koszulką, bo koszulka to jest oczywiście jakby produkt mało zachęcający do zakupu, natomiast kwestia po naszej stronie jest taka, że musimy klienta zachęcić napisem bądź też wzorem na tej koszulce. Albo napis, z tego co widzę, i wzory, i napisy się dosyć dobrze sprzedają. Wszystko zależy od, no, po prostu oryginalność liczy się tutaj. Dodaj własny tekst, na przykład wpiszmy tutaj test. Dodajemy oczywiście, możemy wyśrodkować kolor, zmienić czcionkę, pogrubić i tak dalej. Jak widzicie, wstaw produkt na koszulkę. Ja tu już jeden wstawiłem wcześniej, więc go usuniemy. Możemy zmienić rozmiar, ale to w zasadzie już później, czy w zasadzie wcześniej musieliśmy taki rozmiar zmienić. Ok, w takim razie mamy powiedzmy nasz tutaj napis. Jak widzicie, koszulka kosztuje 34 zł. Na razie sklep za tyle jest w stanie nasz tutaj napis wstawić, wysłać do klienta. Dodajemy do sklepu. Wybierz wersję kolorystyczną, ja zaznaczam wszystkie, dodaj. Trwa generowanie nadruku, czyli tutaj za chwilę nam się pojawi nasza koszulka z naszym nadrukiem. Może to chwilę potrwać i za chwilę powinniśmy tutaj zobaczyć naszą koszulkę. Pojawiła się koszulka, nazwa sklepu, kategoria, możemy ustawić mężczyźni na przykład albo dowolną. Opis możemy również wpisać. Tu jest najlepsza rzecz. Tak jak mówiłem, 34 zł koszulka kosztuje. My ustalamy, to jest nasza prowizja, marża tak naprawdę, dowolną. Załóżmy, że 5 zł, założymy marżę. No plus jest taki, czym większa marża, tym więcej zarabiamy. Minusem mamy mniej klientów, bo towar jest dosyć drogi i mało konkurencyjny. Wszystko zależy od tego, żeby to wyważyć odpowiednio. Załóżmy 5 zł marży zakładam, koszulka docelowo do sprzedaży 39 zł. Dodaj do sklepu, jak widzicie, nazwa produktu, tak? Jeszcze jest potrzebna.
Wpiszmy test. Dodajemy do sklepu. Nowy produkt już dostępny w sklepie. Banalnie proste. Wchodzimy z powrotem w sklep, wchodzimy w asortyment i jak sobie zjedziemy na koniec, powinna nam się pojawić nasza koszulka. Jest. Słuchajcie, banalnie prosty sposób na zarobienie pieniędzy. Tak naprawdę nie, wszystko jest legalne, nie trzeba prowadzić żadnej działalności, umowy zleceń i tak dalej. Po prostu jak zarobimy odpowiednią kwotę, z tego co pamiętam jest to 100 zł, to po prostu klikamy sobie w coś takiego jak konto i rozliczenia i wypłać prowizję. Wprowadzamy swoje dane, firma nam wystawia tak naprawdę umowę zlecenie, wszystkie podatki opłaca, my podajemy numer konta i na nasze konto wpływają pieniądze. I co tak naprawdę należy do nas? My powinniśmy po prostu zadbać o dwie sprawy według mnie, żeby po prostu zarabiać na tym pieniądze. Po pierwsze wprowadzić ciekawe produkty do naszego sklepu. No i kwestia w zasadzie druga, jeszcze ważniejsza, promować sklep. Nic więcej. Słuchajcie, nie trzeba żadnych pieniędzy, wystarczy dostęp do internetu i komputer, chwila czasu i można naprawdę, rozkręcając ten interes, stworzyć sobie stały dochód. Naprawdę ciekawy sposób. Słuchajcie, więcej takich ciekawych rozwiązań jest. Oczywiście zapraszam na moim blogu, będzie link w opisie, więc zapraszam do przetestowania. Myślę, że naprawdę warto. Trzymajcie się, hej.